Mercedes pochwalił się swoją nową A-klasą w wersji A czterdzieści pięć A M G, gdzie z dwulitrowego silnika wycisnęli bardzo dużo koni. Ile dokładnie? Tego Ci jeszcze nie zdradzę, bo to dowiesz się w następnym odcinku. Żartowałem, dzisiaj Ci opowiem, kto wycisnął najwięcej z dwulitrowego czterocylindrowego silnika. No i Mercedes wycisnął bardzo dużo. Ale czy najwięcej? No właśnie, jestem Grzegorz, to jest kolejny odcinek L C M, czyli luźne ciekawostki motoryzacyjne. I dzisiaj w luźny sposób Ci opowiem o tym, ile udało się wycisnąć mocy z silnika dwa zero. No i oczywiście opowiem Ci o tym, jak zawsze, Z innej perspektywy. Naszą przygodę musimy zacząć od pewnej ilości koni i myślę, że idealnie to będzie trzysta, a później pójdziemy w górę aż do rekordzisty. No a równo trzysta koni ma? Znasz tą markę. Oni robią swoje kultowe Porsche dziewięćset jedenaście i tam masz link do historii dziewięćset jedenaście, no ale oni produkują jeszcze inne samochody. I spokojnie, nie będę Cię tutaj zanudzać suwami, ale chodzi mi o Caymana czy Boxstera, czyli zabawki na kręte drogi. No i z racji tego, że świat chce być dzisiaj bardzo eko, więc śmieci z Europy czy U S A wywozi się do Afryki, aby u nas było pseudoczysto, no a za resztę zanieczyszczeń obwinia się tylko i wyłącznie samochody. Więc producenci samochodowi muszą kombinować, aby spełniać te nowe normy spalin, dlatego downsizing dotyka każdego i model Cayman czy Boxster ma teraz cztery cylindry oraz turbo. Mocniejsze wersje mają silnik dwa i pół litra, znowu podstawowy ma równo dwa zero oraz trzysta koni, wyciśnięte z silnika czterocylindrowego. Czyli idealnie, aby otworzyć naszą stawkę. Porsche zmieniło silnik sześciocylindrowy na czterocylindrowy i było sporo płaczu z tego powodu, ale to, co zrobiło B M W, to dopiero jest.
Why, God? Why are you doing this to us?
Pewnie domyślasz się, o jaki model chodzi. O samochód, który w oczach każdego entuzjasty zamiatania tyłkiem po asfalcie wywołuje radość na twarzy.
Tak jest, chodzi o B M W serii jeden, które jako jedyne auto kompaktowe miało napęd na tył i kluczem tutaj jest słowo miało. No właśnie, miało, ponieważ B M W postanowiło całkowicie zmienić jego charakter i teraz każde B M W serii jeden rodzi się jako auto przednio-napędowe. Okej, mamy wersję X-Drive, ale to takie coś jak ma Audi, więc auto pluje przodem, zamiast ślizgać się tyłem. Niestety, od teraz, nieważne jaką wersję serii jeden wybierzesz, od tej najsłabszej po M sto trzydzieści pięć i, to żadna nie będzie robić tego. Okej, nowa seria jeden będzie się pewnie poprawnie prowadzić, ale słowo poprawnie nie pasuje do B M W, bo do B M W pasuje chuligan. Niestety seria jeden już nią nie jest. No ale to nie koniec niespodzianek, bo poprzedni model M sto trzydzieści pięć i czy M sto czterdzieści i ma pod maską rzędową sześciocylindrową jednostkę. Znowu nowe M sto trzydzieści pięć i ma już tylko cztery cylindry ułożone jak w Audi, czyli silnik wisi na przedniej osi, przez co ten model nie ma już wiele wspólnego z poprzednim B M W serii jeden. Okej, nie brzmi najgorzej, ale to już tylko cztery cylindry i to już nie jest to samo. A mamy tutaj trzysta sześć koni z silnika dwa zero, więc załapało się na naszą listę. No i te B M W, czekaj, czekaj, przepraszam, te Audi ze znaczkiem B M W. No właśnie, miało być Audi, ale będzie inny konkurent B M W. Mercedes, który w końcu odrobił zadanie domowe, bo kiedyś to o... No, odwalili taką manianę, że... Przepraszam wszystkich właścicieli, przepraszam. Przepraszam właścicieli tej A-klasy, ale ten samochód nie zasługuje na to, aby mieć znaczek Mercedesa, bo to auto jest tandetne, plastikowe i prowadzi się w zakrętach jak to. Wybaczcie, ale pierwsza A-klasa to... Nie, nie. No ale Mercedes zdał sobie z tego sprawę i nowy model pokazany w dwa tysiące dwunastym roku w końcu zaczął wyglądać jak Mercedes. Okej, miał pewne braki, ale czuć w nim klimat Mercedesa. Co do tych braków, to przede wszystkim brakowało pewnego silnika. Bo tak, jeśli chciałeś mieć takiego Mercedesa do lansu, to były silniki poniżej dwieście koni. A jeśli chciałeś poczuć adrenalinę, to miałeś do wyboru tylko A dwieście pięćdziesiąt o mocy dwieście jedenaście koni. No i potem długo, długo nic i na szczycie był A czterdzieści pięć A M G o mocy trzysta sześćdziesiąt koni.
No i nie było nic pomiędzy tym dwieście jedenaście a trzysta sześćdziesiąt, a konkurencja, czyli Audi, miało swoje Audi S trzy o mocy trzysta koni, czyli idealnie pomiędzy dwustukonną wersją a Audi R S trzy. No ale przy okazji najnowszej edycji Mercedesa A-klasy Mercedes nadrobił zaległości i przygotował A trzydzieści pięć A M G o mocy trzysta sześć koni. Oczywiście z silnika dwa zero, czyli mamy idealnie pomiędzy A dwieście pięćdziesiąt o mocy dwieście dwadzieścia cztery konie, a A czterdzieści pięć A M G o mocy będzie później. A mówię teraz o tym silniku, ponieważ A trzydzieści pięć A M G ma inny silnik niż A czterdzieści pięć A M G, o którym będzie później, bo teraz wspomniane Audi. Ile to już było historii o silnikach dwa zero T F S I czy tam T S I? Panie, a ile, a ile, a ile to oleju bierze? No panie, no ile tego oleju, no? Więc z racji tego, że będzie teraz o tym silniku, to powiem dwa, trzy zdania. W dwa tysiące czwartym roku pojawił się silnik dwa zero T F S I i ten silnik, no jeśli nie był katowany, to nie bierze oleju. Później, około dwa tysiące ósmego roku, Volkswagen wprowadził nowy silnik dwa zero T S I i tam już bywa z tym różnie. Czyli lubi sobie popić olej jak bohater filmu Pod Mocnym Aniołem.
Litr premium, gorzka żołądkowa, cztery piwa.
No ale od około dwa tysiące dwunastego roku silnik ten jest już w trzeciej generacji i odstawił alkohol i zabrał się za wyciskanie na siłowni, więc silnik ten ma duży potencjał. W Golfie R czterysta miał mieć, jak sama nazwa wskazuje, czterysta koni. No a w takim Audi T T Quattro Sport Concept silnik dwa zero miał mieć już czterysta dwadzieścia koni w serii. No właśnie miał, ale wybuchła afera Dieselgate i grupa Volkswagen okroiła wszystkie tego typu projekty i oficjalnie z silnika dwa zero T S I dziś wyciska się tylko trzysta dziesięć koni. Znajdziesz ten silnik prawie we wszystkim, co produkuje Volkswagen Group, od Golfa R po Audi T T S czy tam Audi S trzy. Okej, pojawiły się też takie auta jak Golf R trzysta sześćdziesiąt S, czyli specjalna wersja na Szwajcarię, gdzie mamy trzysta sześćdziesiąt koni, ale moc ta wynika z tuningu firmy Abt. Tak samo jest z Seatem Leonem Cupra R trzysta siedemdziesiąt Carbon, gdzie mamy auto wzmocnione przez program, a nie tak to wychodziło z fabryki. Więc póki co volkswagenowskie dwa zero T S I nie pokazało jeszcze swojego oblicza i ma dziś tylko albo aż trzysta dziesięć koni.
No a teraz czas na bohatera prosto z Japonii, czyli auto, które wzbudza wiele kontrowersji, a mnie się podoba. Ale zacznijmy od poprzednika. Honda Civic Type R dziewiątej generacji to samochód, na który wielu narzekało, że to już nie to samo co kiedyś, bo tam jest silnik z turbo. Okej, muszę się przyznać, także marudziłem na temat tego silnika, tylko że gdyby nie turbo, to Civic musiałby dziś grać w drugiej lidze, bo ile by wycisnęli z wolnosącego silnika dwa zero vtec? dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt koni, a to jest przecież dziś druga liga. No a czy ten samochód wygląda, jakby miał grać w drugiej lidze? Type R to wojownik.
You wanna fight?
No a najnowszy model wygląda na jeszcze większego wojownika. Okej, wielu powie, że projektanci nie wiedzieli, kiedy przestać mu dodawać dodatki tuningowe, ale dla mnie tak ma wyglądać wojownik. Honda Civic Type R to wojownik, a nie laluś i udowodnił to na torze Nürburgring. Tam gdzieś jest o tym odcinek. W każdym razie jego czterocylindrowy silnik dwa zero z turbo generuje trzysta dwadzieścia koni i to sprawiło, że załapał się na naszą listę, tym bardziej, że Type R to prawdziwy twardziel. Znasz takie słowo jak Kaizen? Ma ono dwa znaczenia, ale nas interesuje, że oznacza ono niekończący się proces ulepszania. No i wiesz, do jakiej marki, jakiego samochodu pasuje to określenie? Mnie tutaj pasuje ten samochód. Po tym jak Subaru odpuściło sobie Formułę jeden, tam masz link, to zabrali się za rajdy i użyli w nich silnika dwa zero w układzie boxer zwanego jako E J dwadzieścia, który urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i do dziś ma zastosowanie w samochodach Subaru. Jego najmocniejsze wcielenie znajdziesz w modelu Subaru W R X S dwieście osiem, gdzie mamy wspomniany silnik E J dwadzieścia zmodyfikowany i podciągnięty do trzysta dwadzieścia dziewięć koni i nie będę się rozgadywał na temat tego modelu, bo zrobiłem specjalny odcinek o Subaru serii S. Powiem tylko, że to już trzydzieści lat na rynku jest ten silnik czterocylindrowy, dwulitrowy zwany E J dwadzieścia. Sporo, co nie? I to jest właśnie filozofia Kaizen. Niekończący proces ulepszania. Volvo, a Volvo, Volvo. Jak mogliście do tego doprowadzić? Kiedyś był silnik V osiem skonstruowany przy pomocy japońskiej marki Yamaha, który brzmi mm, szczególnie jak tam podłubiesz sobie w wydechu.
Kiedyś mieli także słynne sześciocylindrowe rzędówki, aby wkurzać Niemców w ich Audi S cztery czy B M W trzy trzy pięć i. No i chyba każdy pamięta te słynne pięć cylindrów. Kiedyś Volvo oznaczało wybór i różnorodność, a dziś nieważne jakie auto od nich wybierzesz, czy to jest wielki S U V, czy limuzyna, to największa ilość cylindrów, jaką otrzymasz, to cztery z silnika dwa zero. Okej, w poprzedniej wersji S sześćdziesiąt Polestar z silnika dwa zero wycisnęli aż trzysta sześćdziesiąt siedem koni, co jest kosmiczną wartością i plasuje Volvo wysoko w stawce silników dwa zero. No ale Volvo to prestiżowa marka i nawet jak mieszają ten silnik dwa zero z elektrykiem, co w takim Polestar jeden daje nam wynik sześćset koni, z czego trzysta osiemdziesiąt pochodzi z silnika spalinowego, to jednak to dalej tylko cztery cylindry i silnik dwa zero. No a ja od takiej charakternej marki jak Volvo oczekuję czegoś więcej. Choć te trzysta sześćdziesiąt siedem koni silnika dwa zero to sporo, ale ja chcę, aby u nich grzmiało jak kiedyś. Mercedes plus A M G to zawsze brzmiało groźnie i muskularnie. Nawet dziś, kiedy świat jest zbzikowany na pseudo-eko, to A M G brzmi groźnie i muskularnie. Wszystko przez muskularny silnik V osiem, który kojarzony jest z A M G, więc to był szok, kiedy Mercedes w dwa tysiące trzynastym roku przedstawił model A M G z silnikiem czterocylindrowym o pojemności dwa zero i to był model A czterdzieści pięć A M G. Okej, miał dużo mocy, bo aż trzysta sześćdziesiąt koni, ale wielu było zdziwionych, że A M G może być z takim małym silnikiem. Jednak Mercedes miał inny cel. On chciał się stać najmocniejszym kompaktowym autem i bił się z Audi R S trzy, który w tym czasie miał silnik o mocy trzysta czterdzieści koni. No ale Audi łatwo skóry nie oddało. Więc przy okazji kolejnej generacji Audi R S trzy pojawiła się większa i mocniejsza wersja o mocy trzysta sześćdziesiąt siedem koni.
siedem koni więcej od Mercedesa, więc co Mercedes zrobił? No, jak to co? Wypuścili wersję po liftingu w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie moc wzrosła do trzysta osiemdziesiąt jeden koni, tym samym Mercedes pobił Audi. No ale Audi miało przewagę, bo ich silnik to przecież ma dwa i pół litra pojemności zamiast dwa zero jak w Mercedesie, no i Audi ma pięć cylindrów, a Mercedes tylko cztery. Więc Audi zrobiło wersję R S trzy o mocy czterysta koni, tym samym pokazali Mercedesowi, że może sobie te swoje cztery cylindry i dwa litry włożyć. No ale wiesz, co się stało. Mercedes w świątecznej reklamie zaczął wkurzać Audi innych, pokazując, że nowe A czterdzieści pięć to będzie także fun car, bo będzie w nim drift mode. Pytanie tylko było takie, czy przebije Audi R S trzy mocą. Najnowsza wersja A czterdzieści pięć A M G ma moc trzysta osiemdziesiąt siedem koni, co w sumie jest mniej niż w Audi. No ale jest. Ale. No ale jest także wersja Mercedes A czterdzieści pięć A M G S, gdzie mamy z silnika czterocylindrowego o pojemności dwa zero wyciśnięte czterysta dwadzieścia jeden koni. Audi, twój ruch. No a Mercedesowi należy pogratulować, że zrobił najmocniejszy silnik czterocylindrowy na świecie. No właśnie, czekaj, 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 bo chyba ktoś zapomniał o dawnym wojowniku z Japonii. Wiesz, jaka marka z silnika dwa zero wycisnęła więcej niż czterysta dwadzieścia jeden koni? Wiesz, jakie auto ma taki silnik? Pewnie wiesz. Tak jest. Mitsubishi Lancer Evo to samochód legenda i wielki wojownik, bo kiedy w Europie trwała walka pomiędzy Audi, B M W i Mercedesem o największą ilość mocy, to podobna rywalizacja trwała w Japonii pomiędzy Subaru a Mitsubishi. Impreza S T I oraz Lancer Evo to samochody, które zawsze ze sobą rywalizowały i ich moc rosła, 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 aż w końcu Subaru skończyło z tym. Wersja Cosworth, gdzie wycisnęli aż czterysta koni, ale z silnika dwa i pół litra, więc Mitsubishi nie mógł być gorszy i także miał wersję czterystukonną. Model ten nazwany został F Q czterysta, jak nazwa wskazuje, ma czterysta koni. No ale Mitsubishi nie powiedział wtedy ostatniego słowa i ze swojego silnika czterocylindrowego o pojemności dwóch litrów wycisnęli dużo więcej mocy. I na czterdziestolecie Mitsubishi Wielkiej Brytanii pojawił się model Lancer Evo X F Q myślnik czterysta czterdzieści M R.
Tak jest, Mitsubishi ze swojego dwulitrowego silnika wycisnęli aż czterysta czterdzieści koni, choć pewne źródła podają, że jest to czterysta pięćdziesiąt koni, co jest rekordem, jeśli chodzi o silnik dwulitrowy produkowany seryjnie. Więc Mercedes, będziesz musiał popracować jeszcze nad swoim dwa zero, aby dogonić Mitsubishi. Tym bardziej, że może już nie ma Lancera Evo w produkcji, ale jego legenda żyje i wszyscy wiedzą, że jego silnik dwa zero ma ogromny potencjał. Więc tak wygląda lista samochodów, które mają najmocniejsze silniki czterocylindrowe o pojemności dwa zero. Daj znać w komentarzu, które auto ty chętnie przytuliłbyś do swojego garażu. No jak się podobało, to łapa w górę. Tam na dole masz linki do naszych innych miejsc i wiem, że teraz tam jest taka lekka cisza, ale spokojnie, zaraz się tam uaktywnimy. Jak chcesz w ogóle nas wesprzeć, to możesz kupić taki kubek. Na dole masz info, jak to zrobić. I pamiętaj, życie jest za krótkie, aby co? No wiadomo, jeździć autem bez charakteru. Dzięki!